Opowiedzenia Państwu o języku niemieckim, bo jest to bardzo... Dziękuję, że mnie wyciszyłeś. No też sobie pójdę, ale już za późno. E, o języku niemieckim chciałem porozmawiać z wami, ponieważ język niemiecki to jest niezwykle profesjonalny język, jak zdołało mi się przekonać. Nie wiem, czy mnie dobrze słychać? To dobrze, bo no. E, język niemiecki jest bardzo profesjonalnym językiem, bo chociażby gdybym usiadł tutaj, nazywałbym się Klawierspieler. Ale dobra, zostawmy na przykład muzykę, przejdźmy do zwierząt. Kangur. Po polsku kangur. Już to głupie, wiadomo, że kangur. Po niemiecku zwierzę z torbą, Beutelladen. No i dajmy na przykład, złapaliśmy tego kangura, trzeba go gdzieś przechować. No, najlepiej w pojemniku. Taki pojemnik po niemiecku nazywa się Koffer. No i taki pojemnik z kangurem w środku będzie Beutelladen Koffer. No ale dobrze by było, żeby ten pojemnik był taki, wiecie, z plecionki, żeby ten kangur się nie udusił. Wtedy taki pleciony pojemnik na kangury będzie się nazywał Beutelladen Laden Gittenkofa. No ale zostawmy teraz zwierzęta, przejdźmy do antropologii. Rodzina Hotentotów. Po niemiecku Hottentoty. No i w tej rodzinie znajduje się matka. Matka po niemiecku to jest Muta, czyli hotentocka matka, czyli Hottentoty Muta. No i ta matka ma syna, ale syn jest głupi i się jąka i syn, syn się nie udał. Głupi jąkała po niemiecku to jest Stroty Tote. No i taki, taka matka hotentocka głupiego jąkającego się syna to Hoty toty stroty toty muta. No ale w każdej takiej rodzinie większej, w każdej takiej, no są osobniki niegodziwe. W tym przypadku morderca. Po niemiecku morderca to jest atentata. No i nie daj Boże, jak taki morderca zabije hotentocką matkę głupiego jąkającego się syna. Bo wtedy taki morderca hotentockiej matki głupiego jąkającego się syna to Hoty toty sztroty toty mute atentata. Ale historia nie kończy się tak źle, bo hotentoci nie są w ciemię bici, łapią mordercę. Dzwonią na policję, nam, no złapaliśmy mordercę, policja mówi, dobra, dobra, my zaraz przyjdziemy, tylko przechowajcie go gdzieś. No do tego celu najlepiej nada się wikliniany pojemnik na kangury. I wtedy taki hotentocki morderca hotentockiej matki głupiego jąkającego się syna zamknięty w wiklinanym pojemniku na, na kangury będzie się nazywał Hoty toty sztroty tuta muta bojter laten laten gittenkofa atentata. Dziękuję serdecznie.